W ramach filmów prezentacyjnych na dziewiątą aukcję katalogową nie wybrałem zbyt wiele banknotów z okresu P R L, ale proszę Państwa, wybrałem właśnie ten oto niepozorny wzorek. Proszę Państwa, jest to wzór dwudziestozłotówki z roku tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego, seria B C, druk na papierze kremowym. Proszę Państwa, jest to bardzo rzadki wariant wzoru, który według mnie w te wyceny jego w, w katalogach zupełnie nie odzwierciedlają jego prawdziwej rzadkości. Także celowo postanowiłem nagrać film dla tego banknotu. Jest to egzemplarz też pięknie zachowany, absolutnie naturalny, który często jest przez P M G zupełnie niezrozumiale oceniany. Niestety graderzy opatrzeni późniejszymi emisjami mają takie jakby odczucie, że to są egzemplarze już jakieś postarzałe, gorzej zachowane. Także no to niestety, yy, takie przynajmniej jest moje oczywiście odczucie, to te banknoty, te właśnie wzory z środka, czyli załóżmy seria jednoliterowa wcale nie byłaby, wzór serii jednoliterowej wcale nie jest taki rzadki, jak, jak rzadkie są właśnie te wzory z, z środka, powiem tak, numeracji. I w tym przypadku mamy właśnie tą serię B C z numeracją kolejną i tutaj z numeracją osiem dziewięć zero zero. To oczywiście to służy temu, aby no, w kasach można było mieć podgląd na to, na krój każdej cyfry w numeratorze, czyli mamy wszystko od zera do dziewięciu. Także proszę Państwa, wzór, jeżeli ktoś zbiera wzory z okresu P R L, to ten wzór warto dowartościować.